Pani, bo pani mi na pytanie nie odpowiedziała. Czego my się uczymy?
Strajkujemy przeciw elekcjom, jebać elekcje.
Odjęło, to nikogo język upierdolili.
Pani Moniko, pani
Nie, to, słuchajcie, to jest po prostu jakiś głupi żart. E, I ja dojdę, kto to zrobił. Sorry.
Dochodzi
Ja dojdę, kto to zrobił. E, ja, nade mną mieszka policja, więc idę.
A ja mam wyjebane w policję, elo.
Dobrze, że masz. Dobrze, że masz.
Pani Moniko.
Dzieje, Jezu.
E, czy już opuścili ci niechcący z nami się tutaj w- jednoczyć?
O chuj ci chodzi w ogóle?
Dobrze, zgłaszam na policję, sorry.
No idź tam kurwa do tego sąsiada.
No nie wiem, jacyś wbili tutaj na mnie, wyzywają tutaj.
Idź, idź do...
Raz na, na tym jestem, więc... Dopiero teraz ogarnąłem, jak to działa.
No ja czekam dziesięć, dziesięć minut, czekam na odpowiedź. Ma pan dziesięć minut do zastanowienia się, żeby pan udzielił mi odpowiedzi.
Jakie kurwa dziesięć minut?
Żarty sobie robię. Słucham?
Ja teraz sto procent jestem pewny, że to nie moi.
A co pan kurwa robi?
Bez tego dziesięć minut już dziewięć zostało. A dojdziemy do tego, kto to zrobił.
<laughs> Nie dojdzie pan.
Nie dojdę, tak?
Nie dojdzie pan.
No dobrze, to w ten sposób nie będziemy rozmawiać, no dobrze.
No, w ten sposób, no i spierdalaj. Ty kurwa jebana, widzimy się na YouTubie.
Właśnie się przyznałeś przed chwilą, wiesz?
Dzień dobry.
Co?
E, proszę e, bardzo, jeszcze tutaj Mariusz, zobacz, tu jest następna osoba, Zbigniew Stonoga, e, to proszę też za- zapisać.
Zapisz se Zbigniew Stonoga, kurwa. Pisz se to w YouTubie, idioto jebany.
No Dawid, mnie słyszy?
Tak.
To co, odpowiedzi uzyskam, czy nie?
Słuchaj, weź kurwa, spierdalaj.
Uzyska pan. Znajomy.
Ty do mnie mówisz?
Nie kurwa do ściany za tobą.
Co to jest?
Aha, taki jesteś, yy, taki jesteś mądraliński, tak?
<laughs> Mądraliński jestem. <laughs> Policja na chacie.
Dobrze, e, moi drodzy, kończymy i e, sprawa trafia do sądu. Dziękuję.
Trafia to wiesz co, kurwa. Sperma do twojej mordy.
Siema, siema, dziękuję.
Do widzenia.
Do widzenia.
Elo, elo.
E, Czaplarki już jadą po ciebie, siedź tam.
Jadą po tę starą jadą. <laughs>